Mamy sobie takiego Romecika Ogara dwieście pięć, czyli tego lepszego. I mamy sobie zamontować zapłonik. Szybka akcja, więc pokażemy Wam na filmiku, jak się montuje zapłonik. Mamy ściągnięty stary zapłon i zaczynamy od wyciągnięcia klina. Do tego mogą się przydać takie fajne szczypce o tego typu. I trzeba mocno złapać i wyciągnąć. On bardzo mało wystaje, dlatego e, może być to troszkę upierdliwe. My to już mamy tutaj zrobione. I jak już sobie klin wyciągniemy i odłożymy w miejscu na pamiątkę, to możemy przystąpić do przykręcenia e, podstawy zapłonu e, i podstawę przykręcamy w ten oto sposób, że kątowo będzie nam patrzyła tak. To, na co trzeba zwrócić uwagę, e, to poprowadzenie przewodu impulsatora, tak żeby on nigdzie tutaj nie zawadzał. Przykładowo tutaj już sobie chcę zawadzić, trzeba go poprowadzić w ten sposób od dołu. I przykręcamy to na trzy śruby M pięć. Teraz sobie przystępujemy do przykręcania podstawy. Tak jak wspominałem, trzy śruby M pięć. Uwaga, często się zdarza, że jest przegwintowane na M sześć. Przewidzieliśmy to i łezki są szersze. Staramy się też, żeby koło magnesowe odstawało na odpowiednią wysokość od podstawy, tak żeby łeb śruby M sześć się zmieścił. Natomiast to zależy też od wału, od partii, nie zawsze to jest zapewnione, także warto zwrócić uwagę, czy macie gwinty M pięć, żeby potencjalnie nie było lipy. W razie coś przed zakupem zregenerujcie sobie, żeby było na sto procent wszystko w porządku. E, teraz można zwrócić uwagę też na gumkę przelotki, którą wkładamy tutaj w stare miejsce przelotki, gdzie wcześniej przychodziły przewody od gaszenia i przewody od cewki świetlnej. I tak, mamy przykręconą podstawę na trzy śruby M pięć, mamy tutaj przelotkę. Tak jak wspominałem, warto tutaj zwrócić uwagę na przy-, położenie tego przewodu, żeby on się nigdzie nie podwinął. E, I teraz związką przewodu będziemy sobie szli tutaj do góry. Musieli sobie przewiercić otworek tutaj, żeby ewentualnie od dołu, jak wygodniej, tak żeby sobie przełożyć przewody do puszki.
Od dołu.
Oczywiście to jest dowolne, można mocować pod zbiornikiem, ale tutaj jest o tyle fajne, że możemy wszystko schować i nie będzie widoczne z zewnątrz. Także my sobie będziemy szli z przewodami. Jeżeli chodzi o przewody, to jest biały impulsator, tutaj biały w kostce razem z żółtym to jest prąd zmienny z cewek, a czerwono-czarny to jest wysokie napięcie z cewki zasilającej moduł zapłonowy, czyli ten. I sobie idziemy do góry i działamy dalej.
Ok, mamy tutaj już dół ogarnięty. Mm, przewodzikiem jednak wyszliśmy tutaj od dołu, a tutaj wychodzi sobie przewód wysokiego napięcia. Pasuje idealnie tutaj, nawet z lekkim zapasem do głowicy. Jeżeli chodzi o zamocowanie elementów, tutaj cewkę zapłonową na długiej śrubie, tutaj moduł zapłonowy, a tutaj regulator napięcia. E, tutaj mamy bardzo fajnie punkt masowy do błotnika lub punkt masowy do mocowania siedzenia. E, warto sprawdzić i tak czy siak miernikiem. Najważniejsze jest przejście masy między aluminiową częścią silnika a przewodem zielonym tutaj na e, module zapłonowym. To jest wspólna masa cewki zapłonowej i modułu zapłonowego. Teraz będziemy przystępowali do podłączenia tutaj przewodów. Potem będziemy regulowali zapłon za pomocą czujnika zegarowego. Ustawimy i na dobrą sprawę temat jest zakończony. Oczywiście wymiana żarówek i klaksonu też powinna być. Lecimy dalej. Wkręcamy teraz czujnik zegarowy. Co do zasady on nie jest niezbędny, broń Boże, on jest po prostu wygodny. Nie musimy się martwić, jak to wszystko ustawić, tylko sobie wkręcamy, jest wygodnie. Teraz tak, koło magnesowe. Zakładamy sobie o tak luźno rączką, wstępnie i kręcimy magnetem, żeby znaleźć górny martwy punkt. I mamy nawet o tyle fajnie, że praktycznie spotkał nam się w punkcie zero. Także mamy szczęście. To nie fotomontaż. I teraz tak, kręcimy, magneto się kręci w prawo. Teraz co do zasady powinno się zrobić tak, że jak tutaj mamy jeden, dwa, trzy, cztery i pół, to nadal kręcimy w prawo, żeby nam przeszedł przez cały cykl pracy. I tutaj dopiero jak już wiemy, gdzie byliśmy wcześniej, o tak tutaj, znowu mamy cztery i pół, to powinniśmy na dojściu, czyli trzy milimetry, cztery i pół to jest półtorej milimetra, czyli tutaj powinniśmy być w tym momencie i teraz powinien być zapłon. Dobra, mamy sobie ten punkt trzy milimetry przed górnym martwym punktem. Teraz cały myk polega na tym, że ściągamy koło magnesowe, bo staram się to tak fajnie pokazać jedną rączką. A, no właśnie, to jest kwestia... He, ja założyłem tylko ręką. O, dobra. Stożek tak trzyma. Bez klina oczywiście. Klin nie przenosi momentu obrotowego. Zakładamy teraz koło magnesowe na stożku. W taki sposób. Tutaj mamy czujnik. Ten czujnik ma takie metalowe kółeczko. Ja to nazywam metalowym kółeczkiem impulsatora. Kto gadał ze mną przez telefon, to wie. I tutaj jest taka blaszka, blaszka wyzwalająca. Ta blaszka tutaj, metalowe kółeczko, ma nachodzić na tą blaszkę i wtedy występuje zapłon. I teraz trzeba założyć koło magnesowe tutaj w taki sposób. O, fajnie widać. Cyk. Mamy założone.
Okej, teraz żeby wału nie poruszyć, cały myk na tym polega. Dobra, tutaj nadal mamy i robimy taki fajny, energiczny właśnie ruch ręką, żeby nam załapało. Patrzymy jeszcze raz, czy tutaj na pewno jest w porządku. Zobaczcie, teraz wał mi się rusza razem z magnetem, stożki już załapały i mamy zapłon w komarku ustawiony. Także naprawdę nic trudnego. Teraz no, pukamy wstępnie, najlepiej młotkiem gumowym z wyczuciem, żeby stożek sobie załapał. Tutaj mamy takie przefrezowanie do trzymania koła magnesowego podczas dokręcania. E, mamy nakręteczkę, dajemy podkładkę płaską, sprężynującą lub samą sprężynującą, w zależności od potrzeb. Skręcamy nakrętką, patrzymy potem, czy zapłon na pewno nam występuje nadal trzy milimetry przed górnym martwym punktem i temat jest załatwiony. A, e, i jeżeli chodzi o przerwę, mm, tutaj fajnie się zgrało, że nie trzeba jej regulować. Staram się tak, żeby tak było, natomiast każdy sprzęt jest inny. W razie potrzeb popuszczamy śruby, odsuwamy, skręcamy śruby znowu lub w ostateczności nawet ten impulsator może się doginać podczas przesyłki, więc nie bójcie się, w razie coś, lekko na mocowaniach można go odgiąć, nic się na pewno mu nie stanie. My teraz przykręcamy nakrętkę i działamy dalej. Dobra, mamy tutaj sobie kluczyk dwadzieścia sześć i dwudziestką szóstką możemy sobie elegancko tutaj złapać do przykręcenia magneta, żeby nam się nic nie przestawiało. No tak jak mówię, te stożki muszą wstępnie złapać i dobrze jest mieć czysty gwint, żeby nie było dużych oporów podczas dokręcania. Potem jeszcze sobie sprawdzimy, czy na pewno nic nam się nie przestawiło. Ach, trzeba dojebać troszkę. Momentu, szczerze mówiąc, nie znam.
Aż strzyknie w łokciu.
Dokładnie na łokieć. Jest o tyle fajne, że no to jest duża nakrętka. W porównaniu do śruby M sześć, którą stosujemy w Jawie, to tutaj jest naprawdę duży komfort. Nie ma się co stresować.
Dobra.
Elegancko. Dobra, patrzymy jeszcze sobie, ale już widzę, że jest ok. Szukamy sobie G M P. Mamy G M P tutaj. Cofamy raz, dwa, trzy. Mniej więcej.
Da.
I nam się zapłonik nie przestawił. Mamy wszystko w porządeczku. Jeszcze pokażę, żeby tutaj wyostrzyć. No kurczę, światło jest kiepskie tutaj, natomiast jest...
Sekunda. Jeszcze raz.
Okidoki, okidoki. O, mamy ustawione. No dobra, mamy na dobrą sprawę tutaj wszystko sprawdzone. No zaraz sobie sprawdzimy iskrę.
Sprawdzamy, jak tam skacze iskra. Bierzemy sobie magneto za rączkę. Mam nadzieję, że to będzie widać. Cyk. Tutaj mamy znacznik. A teraz poproszę pomagiera o kopnięcie kopniakiem. No iskra skacze jak nie wiem co, jak to w cudzysłowie konia by zabiła. Także możemy działać dalej. I teraz jeszcze tak słowem komentarza. Tutaj mamy dwa przewody, bardzo skomplikowane instalacje rometów. Jeden przewód mm, czerwony, strzelam, że to są światła, natomiast niebieski to jest gaszenie. Jeżeli chodzi o podłączenie w naszym zapłonie, przewód biało-czarny w module zapłonowym to to jest gaszenie, czyli to łączymy z przewodem niebieskim. Złącze konektorowe już jest przygotowane tak, żeby Wam pasowało. E, natomiast wyjście na światła to jest przewód czerwony z czarnym, który łączymy z przewodem czerwonym. I temat jest załatwiony. Natomiast gdyby ktoś chciał założyć akumulator, to na tym przewodzie już mamy do czternastu woltów prądu stałego. I jak najbardziej ten akumulator można sobie w Ogarze dwieście pięć schować i często nasi klienci sobie montują coś takiego. Wtedy zarówno mocne światła, kierunki, te tematy, wszystko tam wtedy można sobie jak najbardziej założyć. Także nic skomplikowanego, jeżeli chodzi o podłączenie samego zapłonu. Jeżeli chodzi tutaj e, o podłączenie punktu masowego, to tak jak tutaj pokazywałem. Pomarańczowy, moduł zapłonowy, cewka pin czarny, zielony, zielony to jest masa. Tutaj sobie idzie do punktu masowego. Natomiast wyjście z iskrownika to jest czerwono-czarny do czerwono-czarnego i biały do czerwono-białego. I to jest wszystko. Tutaj są jeszcze dwa przewody od cewek świetlnych, końce cewek świetlnych dokładnie. Kolejność podłączenia nie ma tutaj znaczenia, czy to będzie żółty do żółtego, czy żółty do różowego, nie ma to znaczenia. Byle były końce ze sobą spięte. I to wszystko, jeżeli chodzi o podłączenie.